Właśnie siedmiu jurorów zasiadło do stołu, aby rozpocząć pracę przy kolejnej edycji wielkiego konkursu National Geographic.
Staramy się wybierać te zdjęcia, które w najciekawszy sposób przemawiają do nas nie tylko jeżeli chodzi o ich jakość techniczną, ale przede wszystkim o temat, o historię, którą opowiadają.
National Geographic kojarzy nam się z pewnym rodzajem myślenia, z pewnym rodzajem fotografowania, prawda? I jakby wydaje mi się, że ten konkurs jest taką fajną furtką dla tych fotografii, które czasem, wydaje mi się, mogłyby nie znaleźć swojego miejsca na łamach magazynu.
Dużo jest dyskusji, które zdjęcia są dobre. Jest dość dużo tych zdjęć i selekcja jest dość trudna.
Jak zwykle mamy zróżnicowane zdania i ten, kto potrafi obronić swoją rację, no, nie tyle zwycięża, co jest w stanie przeforsować zdjęcie, które mu się najbardziej podoba i które jego zdaniem powinno być nagrodzone.
A widziałeś jej pęciny? Przyjrzyj się.
Co z nim jest nie tak?
No właśnie, wszystko jest w największym porządku.
Naprawdę? Wydaje mi się, że ma za szerokie, za grube.
Za szerokie trochę?
Ale ma podarte rajstopy.
Nie, ma za grube pęciny, Tomek.
To może być bardzo podniecające.
Boże kochany, jak to wyjdzie na jaw.
My tym zasugerujemy jakby pewien standard. Ludzie będą to analizowali przez najbliższy rok.
Tomek szuka ludzi, szuka historii. Tomek Tomaszewski. Tomek Sikora szuka zawsze jakiegoś zakrętu. Jak to on, no bo taki jest sam w ogóle mocno zakręcony. Chwała mu za to. Rafał Milach, jak widzę, szuka takich nietypowych, nieoczywistych kadrów. Grzesiek Leśniewski, no wiadomo, świetnie fotografuje przyrodę, więc tak naprawdę skupia się na tej kategorii i szuka dobrej techniki i dobrej klatki. Wojtek Franus jako jedyny tak naprawdę ogląda te zdjęcia po kilka razy, no, na nim spoczął ten obowiązek. I Wojtek ma swoje typy właściwie już od samego początku, ale na szczęście tak staje po mojej stronie, kiedy trzeba forsować jakąś silną wizję. Piotr Andrews, no tak, najlepiej to wojna, śmigłowce startujące, jakaś taka akcja, tak, to jest to, co on lubi najbardziej. A ja? No ja staram się trochę to wszystko wyważyć. Jako jedyna kobieta w jury staram się wprowadzić odrobinę łagodności, zrozumienia, cierpliwości, tolerancji dla zdań innych jurorów. Właściwie można powiedzieć, że każdy z nas jest inny i to dobrze, bo dzięki temu głosy tych wszystkich osób składają się na jedną całość. Jezus Maria.
Co, widzisz foki?
Myślę, że nie została przeprowadzona egzekucja tego zwierzęcia. Po prostu jego tam nie ma. To jest nasza projekcja. Patrzymy na zdjęcie 1,5 metra na metr. I pani nadredaktor musiała podejść
I nie widzimy tego. Wstyd mi, przepraszam, ale rzeczywiście.
i dopiero wtedy została zaskoczona.
Ale Tomku, to zdjęcie, gdy było na rozkładówce i
Tym bardziej nie będzie widać.
Ale uważasz, że to jest zarzut?
oglądałbyś z 20 centymetrów,
Ale
Znaczy ja widziałam te.
to będziesz widział.
nie, że to nie jest zdjęcie niestety o tej foce.
Mam wrażenia raczej pozytywne. Co ciekawe, zauważyłem, że najlepiej na najnowocześniejszym środku wyrazu, czyli na fotografii cyfrowej, szła fotografia klasyczna, czyli czarno-biała. Tada!
Ja nie mogę spać, ja potem jadę do domu i te zdjęcia mi się przewijają w ogóle przez sen. Ja się budzę, zlana potem, mówię nie, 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 zrobiliśmy źle, zaczynam dzwonić, ale już jest za późno, bo oczywiście podpisaliśmy wszyscy te cyrografy, że tak, zgadzamy się na taki werdykt i aż do przyszłego roku, tak, odczuwam taką potrzebę, że można coś było zrobić zawsze inaczej i lepiej. Chyba tak.
Że nie trzeba być nienormalnym, żeby się zajmować fotografią, ale na pewno to pomaga.